Ojciec Minai. Gdzie jest moja córka? Znalazłeś ją?
Nie mogłem jej znaleźć. Gdzie ona poszła? Upokorzyła nas przed wszystkimi.
Nie. Nie mów tego. Nasza córka nie jest taka, nie może uciec. Ktoś na pewno ją poprowadził. Ona nie może tego zrobić. Ona nie może uciec.
Ale ci powiedziałem. Ona uciekła. Ona nas upokorzyła. Kejder Khan. Proszę wybacz nam. Nie mogliśmy chronić tego, co do ciebie należało.
Panie, panie. To nie jest taki błąd, który można łatwo wybaczyć. Wszyscy musicie ponieść karę.
Co ty mówisz, Kader? To nie nasza wina. Ta nieszczęsna dziewczyna nie poinformowała nas o tym. Nawet nie wiemy. Gdzie ona poszła?
Ona odeszła z tego domu. Ona należała do mnie. I jej nie ochroniłeś. Pozwoliłeś jej odejść. Nawet nie pomyślałeś o konsekwencjach.
Spójrz, Kader. Proszę nam uwierzyć, proszę nam uwierzyć. Nie wiedzieliśmy, że ona kiedykolwiek to zrobi.
Nic nie wiem, panie mistrzu. Powiedz mi adres Miny lub co.
Albo CEO.
Przygotuj się na decyzję ławy przysięgłych.
Ława przysięgłych?
Abdul Kader. Przysięgamy na Boga, że naprawdę nie wiemy, dokąd ona poszła. Gdybyśmy wiedzieli, że ona chce iść, czy byśmy jej pozwolili odejść?
Spójrz, ciociu. Nie wiem o tym. Albo powiedz mi o adresie Miny. Lub przygotuj się na decyzję ławy przysięgłych.
Kejder, Kejder.
Posłuchaj nas.
Teraz przynieś to. Już się spóźniam. Co to jest? Jak zrobiłeś jajko?
Robię tylko tak.
Było lepiej. Jeść śniadanie na zewnątrz.
Dokąd idziesz?
Idę spotkać się z kimś.
Następnie. Jak będę tu żył sam.
Spotkam się z nimi za ciebie. Mam spotkanie z producentem.
Więc pójdę z tobą też.
Czy sprawdziłeś swój stan? Jak można poznać kogoś w tych ubraniach?
Mam też inne ubrania, pójdę je założyć.
Wiem, jakie masz ubrania. Okej, słuchaj, mam pomysł. Mam trochę ubrań. Dlaczego ich nie założysz?
Okej, daj mi te ubrania.
W porządku.
Jeśli on nie chce jeść, to ja mogę jeść. Jestem bardzo głodny.
Co się stanie? Co się stanie, jeśli ława przysięgłych łajde wyrok na naszą niekorzyść? Co zrobimy? Dlaczego nic nie mówisz? Idź i daj Abdulkaderowi do zrozumienia, że nic nie zrobiliśmy w tej sprawie. Nie wiemy, dokąd poszła.
Jak mogę mu to wytłumaczyć? On jest obcy. Kiedy moja własna córka nie dbała o mnie, to jak mogę się na niego skarżyć?
Kochana ciociu, pij wodę, wkrótce znajdziemy Meenaj.
Nie potrzebuję wody. Powiedz mi, wiesz o tym. Wiesz, gdzie jest moja Minaj. Opowiedz mi o niej. Ona o tym wie. Wprowadziła naszą córkę w błąd.
Kochana ciociu, nie wiem o niej.
Czy tak odwdzięczasz się swojemu wujkowi? Powiedz mi. Czy tak to oddałeś? Powiedz mi, gdzie jest Minaj?
Zostaw ją.
Ona wie, gdzie jest moja Minaj. Dlaczego mnie nie słuchasz? Ona wprowadziła w błąd naszą córkę. Dlaczego nic nie mówisz? Powiedz mi, gdzie jest Minaj? Kochany wujku.
Kochany wujku. Uwierz mi, wujku. Uwierz mi, wujku, nie wiem o niej nic.
Ona kłamie.
Nie wiem, dokąd ona poszła.
Ona kłamie.
Uwierz mi, wujku.
Ona kłamie. Dlaczego nie umrzesz? Odejdź stąd.
Kochana ciociu. Naprawdę nie wiem, gdzie poszła Meenaj.
Poczekaj tutaj. Wrócę za chwilę.
Hej, co zrobiłeś?
Poczekaj, kochanie, dlaczego jesteś zdenerwowana? Mówiłem ci. Jesteś bohaterką mojego kolejnego filmu. Dobrze, dobrze, zadzwonię za 10 minut. Dobra. Jak się pan ma? Ty. Co tu robisz? Idź stąd. Panie, dlaczego pan się złości? Mam dla ciebie świetną nowinę. Nie interesują mnie twoje wiadomości. Wyjdź stąd, wynoś się.
Panie, przynajmniej mnie posłuchaj. Chcę pokazać ci kilka zdjęć. To jest tak wspaniały utwór, że pewnie nigdy go nie widziałeś. Nie chcę rozmawiać z oszustem takim jak ty. Pamiętasz, musisz mi oddać pieniądze. Czy zapomniałeś? Panie, pamiętam wszystko. Denerwujesz się bez powodu. Obiecuję, że zwrócę ci całą kwotę pieniędzy. Ale kiedy zobaczysz te zdjęcia? Kino? Jakie zdjęcia? Pan. Spójrz na to. Spójrz na to. Taka piękna dziewczyna. Jeśli uszczęśliwiła któregoś z twoich producentów, wtedy możesz obejrzeć następny film.
Dlaczego teraz na mnie patrzysz? Najpierw uderzyłeś w samochód, a teraz patrzysz na mnie? Czy ty w ogóle słyszysz, czy nie?
Co się stało? Czy on cię niepokoi?
Zajmij się swoimi sprawami i idź stąd.
Dobrze, dobrze. Żebyś mógł mnie zobaczyć i usłyszeć. Poczekaj, pozwól mi zadzwonić na policję.
Posłuchaj mnie. Nic nie zrobiłem, to nie moja wina.
Nie pomyliłeś się? Najpierw uszkodziłeś samochód, a teraz mówisz, to nie twoja wina.
Zaparkowałeś samochód w złym miejscu.
To dobrze, najpierw wyrządziłeś nam krzywdę, a potem wy, bogacze, obwiniacie nas za to. Ale nie masz pojęcia, kim jestem.
Kim jesteś?
Ja jestem. Będę wielką supergwiazdą. Wtedy ludzie tacy jak ty poproszą mnie o zrobienie sobie selfie. Teraz nie chcę rozmawiać ze zwykłym człowiekiem takim jak ty. Po prostu daj mi moje pieniądze.
Pieniądze?
Uszkodziłeś samochód, oddaj za niego pieniądze.
Słuchaj, posłuchaj mnie, rzecz w tym, że...
Nie, nie potrzebuję żadnych wymówek, daj mi pieniądze, albo zadzwonię na policję.
Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że uda się naprawić twój samochód, a jeśli nie zostanie naprawiony, to moja karta. Możesz to naprawić w warsztacie.
Dobrze, w porządku.
Teraz zabierz swój samochód.
Ale dlaczego? Dlaczego miałbym zabrać swój samochód? Bierzesz tam swój samochód. Tak arogancki.